Lato w Arendelle, takie ciepłe, takie słoneczne, ale to się zmieni. Na zawsze.
Zimno, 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 zimno.
Ziemia pokryła się wiecznym śniegiem.
Zróbcie coś, nie mam zamiaru skończyć jako sopel.
Myślisz, że ty masz ciężko? Ja lodem handluję.
<clears throat> Żeś se nagrabił.
Hej, dzieciaczki, jestem Olaf. Hejka.
Ty zeza masz?
Hej, poczekajcie, niedobrze mi.
Wiem, jak zakończyć tę zimę.
Będzie ostra jazda.
No, mam nadzieję.
Gdzie z tymi nogami? Położyłem świeży lakier.
O!
Niech słoneczko znowu da czapę!
Wilki padnij!
O!
Jak tam głowa?
Mam czachę jak koń.
A ja nie mam czachy. Uuu, karotka! Jak kulfonek mojego kangurka albo wąbatka.
Musimy tylko przetrwać tę zamieć!
To nie zamieć! Tylko moja siostra! Olaf, topniejesz.
Bo dla niektórych warto się roztopić. Ale nie ma się co tak rozklejać. Nie! Olaf! Trzymaj się! Ja nic nie czuję! Paraliż dolnej kuli!
Weź ze mnie zleź.
O, hej, mordeczka, weź kopsnij but! O, no i kulam dalej.